Hej, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Czy jest kawa? Och, muszę sobie ją bliżej przesunąć. U mnie jest, oczywiście, w mojej ukochanej filiżance. Też byś zażarł kawkę, tak? To by nie potrzeba. Dzisiaj pogadam Wam trochę na temat mieszkań w Wielkiej Brytanii, dlatego że no są tutaj rzeczy, które naprawdę mnie zszokowały. Myślę, że zszokowały nie jedną osobę, która tu przyjechała, nie tylko Polaków, ale tak naprawdę niektóre te zagwozdki są niewyjaśnione dla wszystkich. Z czego nawet Brytyjczycy nie umieją znaleźć odpowiedzi, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Także dzisiaj sobie porozmawiamy na temat mieszkań angielskich. Jeżeli interesuje Cię temat, zapraszam do oglądania. Od czego by tu zacząć? Pewnie ominę kilka rzeczy, więc jeżeli zapomnę, ominę, albo może sama też nie wiedziałam, a Wy macie coś do dodania, piszcie oczywiście w komentarzach. Ja już mieszkam w Wielkiej Brytanii od 10 lat. Przeprowadzałam się chyba 11 albo 12 razy, już tracę rachubę tak naprawdę i w każdym mieszkaniu zawsze było coś nie tak. Oczywiście są rzeczy, których Wam powiem i to też nie znaczy, że to jest w każdym domu, bo jednak te nowsze domy, nowe budownictwo różni się od tych domów, które są na wynajem, które bardzo często są rzadko remontowane i zaznały ery paleozoicznej. Może przesadzam, ale coś w tym jest. Od czego by tu zacząć? Zacznę może od światła na sznurek. Bazyl mi tu będzie chrapał. Światło na sznurek. Jest to coś, co było dla mnie bardzo niezrozumiałe. Pamiętam, że weszłam pierwszy raz do łazienki i mówię, jak tu się włącza światło? Nie ma nigdzie włącznika. Okazało się, że światło jest na sznurek. W 2000, no to był 10 rok. Światło na sznurek do dziś, dzisiaj jest 2020 rok, mam światło na sznurek w łazience. Bazyl, ja bardzo Cię przepraszam, ale Ty nie możesz tak tu chrapać mi na aparatem. Musisz iść na łóżeczko. Tu śpi. Na czym to ja skończyłam? Aha, światło na sznurek. No i tak ciągnę za ten sznurek i tak sobie myślę, dobra, pewnie mi się trafiło takie mieszkanie, ale tak naprawdę większość mieszkań, na które trafiało, miało cały czas światło na sznurek. Dzisiaj jest 2020 rok, guess what? Mam dalej światło na sznurek. Mam wrażenie, że powiem 100 razy światło na sznurek, ale światło na sznurek głównie występuje w łazience. Może ze względu na bezpieczeństwo, żeby, wiecie, mokrymi rękami nie dotykać kontaktu. Ogólnie Anglicy mają hopla na punkcie health and safety, czyli bezpieczeństwa, fire alarmy, czyli przeciwpożarowe alarmy, właśnie światło na sznurek, żeby nie dotykać mokrymi rękami. Jest tu bardzo dużo wymogów, no ale okej. Ale oprócz tego, że światło na sznurek jest w łazience, to czasem światło na sznurek bywało w sypialni. I ja Wam tutaj pokażę przebitkę z mojej sypialni. To jest pozostałość właśnie po sznurku. I tak sobie myślałam, po co w tym miejscu sznurek? Po co sznurek w sypialni? Okazuje się, że Jeżeli wchodzimy do naszej sypialni, włączamy sobie światło normalnym włącznikiem, leżymy sobie w łóżku, jak czytamy sobie książkę i chcemy sobie zgasić to światło, to przy łóżku właśnie dawniej były sznurki, żeby sobie zgasić to światło. Także wiecie, teraz klaszczemy, mamy jakieś apki na telefonie, które nam kontrolują żarówkami, a tutaj nadal jest światło na sznurek. Także jeżeli macie w swoim domu pozostałości po sznurku, albo macie dalej światło na sznurek w dziwnym miejscu, w sypialni, no to właśnie tam było kiedyś łóżko i się ciągnęło za ten sznurek. Co nie jest głupie, bo nie ma nic gorszego niż jak leżycie sobie w łóżku, już jesteście gotowi do spania i nagle musicie zgasić światło, wyjść z tego łóżka, żeby je zgasić. Myślę, że to jest praktyczne, ale jest to coś, co mnie na pewno zszokowało. Druga rzecz, która mnie zdziwiła w angielskich domach, głównie też na wynajem, są to doładowania prądu i gazu na kartę, tudzież na kluczyk. Nie przychodzą Wam rachunki, tylko macie taką skrzynkę, do której wkładacie kartę albo kluczyk, który musicie doładować w sklepie spożywczym albo na stacji benzynowej. Idziecie do sklepu i mówicie: dzień dobry, poproszę 20 funtów prądu. No i pani Wam ładuje ten kluczyk, Wy sobie wchodzicie do domu, wkładacie i macie prąd. Z jednej strony to jest durne, dlatego że no lepiej jednak mieć jest abonament, miesięcznie płacimy rachunki, ale bardzo dobrze to się sprawdza, jeżeli wynajmujemy mieszkanie, jeżeli mamy mieszkanie na wynajęcie. Wtedy mamy pewność, że osoby, które mieszkają w tym mieszkaniu, nie zadłużą tego mieszkania na rachunki, więc tyle, ile sobie wpłacą, tyle zużyją. Problem pojawia się wtedy, kiedy mieszkacie z innymi ludźmi i nikt Wam nie powie, że skończył się prąd, albo że kliknęli rezerwę, dlatego że jak już wiecie, doładowujecie te pieniądze, macie tam dychę, piątkę, jak Wam zejdzie na zero, to można kliknąć rezerwę. Więc wtedy jeszcze macie 3 albo dodatkowe 5 funtów, żeby tam sobie coś porobić i iść do sklepu doładować. I powiem Wam, że nieraz mi się zdarzyło, właśnie w czasach studenckich, gdzie na przykład brałam prysznic, coś tam robiłam, a to nagle puf, stoicie pod prysznicem, skończyła się woda, bo nie ma prądu, czy tam nie ma gazu i nie ma nikogo innego w domu, żeby mógłby Wam iść i doładować ten prąd czy ten gaz. Także to jest coś, z czego w Polsce nigdy nie słyszałam o tym, nie wiedziałam, że coś takiego tutaj jest, ale tak jak mówię, ma to swoje plusy, bo płacimy za to, co zużyliśmy, a po drugie, tak jak mówię, jeżeli mieszkamy, jeżeli wynajmujemy komuś mieszkanie, to nie musimy się martwić, że ktoś nam zadłuży to mieszkanie. Także to jest głównie taka opcja w mieszkaniach wynajmowanych. Ja też mam taką opcję na doładowanie, tylko ja nie muszę chodzić do sklepu, tylko mam apkę i mogę sobie przez telefon doładowywać, ale to jeszcze wiecie, to jeszcze nie jest nic dziwnego, ale najdziwniejsza rzecz, którą widziałam, jeżeli chodzi o doładowanie, to był, nie wiem jak to się nazywa profesjonalnie, ale ja bym to nazwała kaloryfer skarbonka, tak? Czyli nie idziecie do sklepu, nie zamawiacie tego prądu online, nie doładowujecie, tylko wrzucacie monety do kaloryfera. No normalnie, tak jak macie na przykład w solarium się kiedyś wrzucało tokeny, to tak wrzuca się pieniążki do kaloryfera.
I najgorsze jest to, że tam możecie wrzucić tylko jednofuntówki albo dwufuntówki. I to jest coś, co ja widziałam raz w życiu w mieszkaniu. Nigdy w życiu bym się na takie mieszkanie nie zdecydowała, dlatego że sama nie korzystam z pieniędzy, bardzo rzadko mam gotówkę, jak coś to płacę kartą. A już o drobnych nie mówię, bo dwufuntówki to są najrzadsze monety. I wyobraźcie sobie, że musicie latać do banku, rozmieniać swoje banknoty, pieniądze, żeby sobie wrzucać po prostu jedną funtówkę, jedną funtówkę, dwufuntówkę, żeby ogrzać sobie mieszkanie. Także to jest totalnie głupie i myślałam, że to jest rzecz przeszłości, ale są ludzie, którzy nadal instalują takie kaloryfery na monety. I to jest coś, czego nie rozumiem. Bardzo często jest tak, że mieszkańcy wrzucają te monety, jak ten kaloryfer się zapełni, to wtedy właściciel, czyli landlord przychodzi, opróżnia wam ten kaloryfer, opróżnia wam te pieniążki, wy mu dajecie na przykład banknot i on wam z powrotem oddaje wasze drobne i możecie je z powrotem wrzucać. Zanim się wprowadzicie do mieszkania, to dowiedzcie się, jaka jest w ogóle metoda doładowywania, czy w ogóle są rachunki, czy kluczyk, czy karta, czy skarbonka. Kolejna rzecz, która też mnie zdziwiła, jest to pralka w kuchni. Pralka w kuchni. Nie wiem, w Polsce pralka jest zawsze w łazience, może nie zawsze, albo z reguły, pralka jest w łazience, natomiast tutaj w Wielkiej Brytanii te pralki są w dziwnych miejscach. W kuchni, myślę, że w Stanach Zjednoczonych też jest pralka w kuchni. Już do tego się przyzwyczaiłam. Nigdy w żadnym mieszkaniu, w którym nie mieszkałam, nie miałam pralki w innym miejscu niż kuchnia. Ja za bardzo nie lubię tego rozwiązania, dlatego że przede wszystkim zabiera miejsce, bo nie zawsze mamy wystarczającą kuchnię, żeby mieć i lodówkę, i zmywarkę, i pralkę, i jeszcze suszarkę, jeszcze nie wiadomo jakie inne rzeczy. Także spotkałam się też z pralką w sypialni i w różnych dziwnych miejscach, w przedpokoju, ale myślę, że pralka w łazience jest najbardziej praktyczna, bo od razu jak, nie wiem, idziemy się kąpać, możemy sobie wrzucić te rzeczy do pralki, a tak to tu myjecie gary, tu się robi pranie. Nie. Nie, nie i jeszcze raz nie. Na przykład w naszej kuchni my nie możemy sobie pozwolić na przykład na zmywarkę, dlatego że nie ma po prostu na nią miejsca, a pralka, no nigdzie indziej jej nie dam. Kolejna rzecz związana też z łazienką, trochę jest to brak kontaktu w łazience. W żadnej łazience nie znajdziecie kontaktu, nie możecie sobie wysuszyć włosów. Ja się przyzwyczaiłam w Polsce właśnie do tego, że zawsze suszyłam włosy w łazience, malowałam się w łazience, prostowałam włosy w łazience, tutaj nie ma kontaktów ze względu również bezpieczeństwa. Nie wiem, o co chodzi, czy mieli po prostu wcześniej jakieś przypadki, że ktoś się kąpał w wannie i robił sobie tosty, ale pracując na uniwersytecie ze studentami, też powiem Wam, że nic mnie nie zdziwi, dlatego że były takie przypadki, kiedy studenci na przykład sobie suszyli ubrania na tosterze i przez to był pożar. No różne dziwne rzeczy się działy, naprawdę. Także może dobrze, że nie ma tego kontaktu, ale jest to na pewno Trochę utrudnienie. Oczywiście, jeżeli się jest majstrem, ma się dom na własność, to samemu można sobie zamontować takie gniazdko w łazience, ale w standardzie z reguły gniazdka nie ma i pewnie dlatego też nie ma tam pralki. Ale jest za to światło na sznurek. Te nieszczęsne łazienki. Bo kolejną rzeczą będą to dwa krany. Dwa krany, które nadal w 2020 roku są obecne, które nadal są do kupienia w B&Q, czyli w takich Castoramach angielskich. No to jest coś, czego nie zrozumiem, zwłaszcza teraz podczas tego lockdownu, podczas pandemii koronawirusa. Bardzo często, bardzo dużo widzę memów, gdzie cały świat myje ręce, a w Wielkiej Brytanii po prostu albo się parzymy, albo jest lodowata woda. Także to jest coś niewyobrażalnego. Oni po prostu czasem, oni nie rozumieją, że z jednym kranem też mogą mieć ciepłą i zimną wodę, bo ja już nieraz się pytałam moich znajomych, czasem nawet, raz nawet się pytałam hydraulika, dlaczego wy w kranie macie dwa kurki, dwa krany osobne? Dlaczego jest osobny kran na zimną wodę, dlaczego jest osobny kran na ciepłą wodę? On się na mnie spojrzał jak na idiotkę i powiedział, no bo czasem chcę użyć ciepłej wody, a czasem chcę użyć zimnej wody. Ja mówię, ale przecież jak masz jeden kran i dwa kurki, to nie dość, że możesz użyć ciepłej wody, nie dość, że możesz użyć zimnej wody, to jeszcze możesz użyć średniej wody, żeby się nie poparzyć, bo ta woda jest albo wrzątkiem, albo lodem i po prostu tak się myje. Ale to jest nic, dlatego że bywają wanny z dwoma kranami i nie mają prysznica. Moja koleżanka się wrypała właśnie w takie mieszkanie, nie zwróciła na to uwagi. Po prostu wchodzi do łazienki i wiecie, jak się ogląda mieszkania, czasem nie zwraca się na takie rzeczy uwagi. I pamiętajcie, jak oglądacie jakiekolwiek mieszkanie, zwracajcie uwagę na każdy szczegół. Czasem nawet umówcie się na jeszcze jedno spotkanie, żeby jeszcze raz zobaczyć to mieszkanie. No i wyobraźcie sobie, że była taka sytuacja, że miała dwa krany w umywalce i dwa krany w wannie i nie miała prysznica, więc wytłumaczcie mi, jak umyć sobie włosy. Ja też mam dwa krany w wannie, ale na szczęście mam też deszczownicę, więc chociaż tyle. Ale no jest to dla mnie trochę niezrozumiałe i nie znoszę dwóch kranów, nie znoszę. Nie, jeżeli ja będę miała swój dom, na pewno nie będzie tam dwóch kranów. Jestem ciekawa, ile z Was ma dwa krany. W kuchni to już w ogóle sobie nie wyobrażam myć naczyń w takim wrzątku. Równie dobrze mogę sobie zagotować czajnik i lać po rękach i będzie na to samo. Kolejna rzecz, która mnie tutaj zszokowała, były to wykładziny wszędzie. Wszędzie wykładziny. Wszędzie. Nawet, uwaga, w kuchni, nawet w łazience. Ja w ogóle nienawidzę wykładzin. Co toleruję wykładziny w sypialni, na korytarzu, ewentualnie no na schodach rozumiem, bo te schody są tutaj dość strome. Ja też mam takie mega strome schody, że gdyby nie było tej wykładziny, można byłoby się zabić. Ale wykładziny są wszędzie. Mieszkałam też w takim mieszkaniu, gdzie wykładzina była w Łazience była biała, kremowa, nie wiem jaka była, bo też nie wiem, ile ludzi tam wcześniej mieszkało, więc jest to dla mnie obrzydliwe, bo moim zdaniem wykładzina to jest siedlisko bakterii, zwłaszcza w mieszkaniach wynajmowanych. Nie wiemy, kto tam mieszkał, czy jakieś zwierzęta tam nie szczały, jakieś nie ptaki, nie, <laughs> ale koty, psy. No jest to takie mało higieniczne i jak ja szukam mieszkania, to zawsze zwracam uwagę na to, czy jest ta wykładzina, czy nie ma. Podjęliśmy decyzję o tym mieszkaniu, w którym mieszkamy obecnie, właśnie dlatego, że były tutaj po prostu panele, a wykładzina jest tylko i wyłącznie na schodach i w przedpokoju. Wykładziny są wszędzie, domy są i to się tutaj nazywają karpety, czyli takie dywany. To jest też troszeczkę się różni od takiej zwykłej wykładziny, bo one są trochę grubsze, no ale to też zależy, jak właściciel wykończy mieszkanie. No ale moim zdaniem wyłożenie wykładziny w całym domu jest bardzo niepraktyczne, wiecie, wchodzicie z zewnątrz do domu, macie wykładziny w łazience, w kuchni jest to też niebezpieczne, łatwo jest o pożar i w ogóle syf! Gotujecie, coś wam upadnie, coś tłustego, to tamto, kalafior, ryba, no nie wiem, różne rzeczy się robi w kuchni, ale wykładziny się tam kłaść nie powinno. I to też nie jest tak, że każdy ma wykładzinę w kuchni, no ale jednak te wykładziny są bardzo popularne. Ale z tego, co ja słyszałam, to jest właśnie po pierwsze dlatego, że jest cieplej, a po drugie bardziej izoluje to i na przykład nie słychać sąsiadów z góry. Ale problem jest taki, że tutaj jest mało fachowców, więc takie rzeczy typu ocieplanie, izolacja, no są tutaj problemem, zwłaszcza w tych starych domach bardzo często panele, czy tam właśnie ta wykładzina jest po prostu położona na wylewkę, więc zawsze ciągnie, dlatego jest też problem z wilgocią. I co mnie jeszcze zszokowało? Dwa krany to tamto, czy jest jeszcze coś? Czekajcie, muszę sobie pomyśleć. Dwa krany, światło na sznurek, kaloryfer na monety. Okien się nie da umyć. To jest też coś dziwnego, bo i to też chyba jest związane z bezpieczeństwem, że okien się nie da umyć. Jeszcze jak mieszkacie na parterze, to sobie umyjecie z jednej i z drugiej strony, ale okna się otwierają. Jezu, nie chcę teraz się pomylić, ale normalnie okna otwieracie do zewnątrz. Czekajcie, bo mam teraz kocioł w głowie. Ogólnie tutaj nie ma takich okien jak w Polsce, że macie zwykłe, tradycyjne okno, możecie sobie otworzyć z dwóch stron, możecie się wychylić i umyć. Tutaj często okien się nie da też otworzyć. Ja mam takie okna, które można tylko uchylić, nie da się ich otworzyć i one są tak jakby zamiast, są o tak. Pokażę Wam tutaj zdjęcie i można je tylko uchylić, przez co nie da się ich umyć. To jest to normalne, dlatego że są tu firmy myjące okna, które raz w tygodniu przyjeżdżają, pukają Wam do domu, dzień dobry, czy chce Pani umyć za piątkę okna na przykład? Okej, nie, nara, next. Więc tak sobie z tym radzą, że po prostu są ludzie, którzy myją okna, ale na początku to było dla mnie takie, dlaczego ja nie mogę umyć swojego okna, a po drugie, czemu ja nie mogę otworzyć okna? Jeszcze jedna taka rzecz, która jest dziwna, to jest też fakt, że tutaj nie ma balkonów.
Pamiętam, kiedyś wybudowali, może nie, że nie ma balkonów, ale z reguły nie ma balkonów, bo też są niebezpieczne. Kiedyś wybudowali taki blok, który miał właśnie balkony i to miał być taki blok, który miał być przeznaczony dla samotnych matek, taki blok społeczny, tak? No ale przez to, że ktoś go zaprojektował z balkonem, no to to już było wystarczająco niebezpieczne, żeby te domy tym matkom samotnym wynająć i im je dać. Tam nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Ale to się nazywa council house, czyli urząd miasta wam tam gwarantuje mieszkanie taniej, czy tam za darmo, nie wiem. Ale na przykład jest taka opcja. No i pamiętam, wybudowali ten blok, wszyscy mówią, fajnie, samotne matki dostaną mieszkania. A tu zrobili im balkony i powiedzieli, nie dostaną. Nie dostaną, bo są balkony. No, także balkonów też tu za bardzo nie ma. Jest jeszcze coś? No chyba... A, jeszcze jedna rzecz. Dwie! Dwie! Magnolia, czyli wszechobecny angielski kolor. Magnolia to jest taki kolor brudnego białego, to jest taki niby kremowy, żółty, ale to nie jest kremowy żółty, to jest po prostu brudny, biały kolor. Mnie się on kojarzy właśnie z takim małym pomieszczeniem, które było zamknięte na parę lat i jedyne, co się tam robiło, to się tylko kopciło pety i po prostu te ściany wam zżółkły od tego kopcenia. No i tak powstała Magnolia. <laughs> I to jest standard Wielkiej Brytanii. Gdzie nie pójdziecie, to w większości domów będzie magnolia. Jeżeli szukacie mieszkania, to też dopytajcie się, czy można zmienić ten kolor, bo on mnie doprowadzał po prostu do szału. Ja magnolię mam w sypialni. Podejrzewam, że magnolia jest tutaj popularna, dlatego że może ona ociepla teoretycznie to pomieszczenie, ale bardzo ciężko jest znaleźć meble, bardzo ciężko jest wykończyć mieszkanie, żeby do tej magnolii pasowało. No nie wiem, ja nie lubię magnolii i większość moich znajomych nie lubi magnolii, nawet bym powiedziała, że nienawidzi magnolii. Także jestem ciekawa, czy macie magnolię. I tutaj też nie było magnolii w tym mieszkaniu, oprócz tej sypialni, ale mieliśmy opcję odmalowania tego pomieszczenia, więc spoko. Ale dla mnie magnolia to jest, nie wiem, jakieś nieporozumienie. Mati, co sądzisz o magnolii? No, wystarczy. <laughs> A jeszcze jedna rzecz, no to są tapety na sufitach. No jak można mieć tapetę na suficie? Oni w ogóle uwielbiają tapety, tylko problem jest taki, że oni nakładają tapetę na tapetę, na tapetę, na tapetę, na tapetę i ta tapeta tak po prostu rośnie. I jak się robi grzyb na ścianie, to oni nakładają tapetę kolejną i kolejną i kolejną. Ale tapety na suficie? Ja się z tym też nigdy nie spotkałam. W Polsce były boazerie na ścianach, a tutaj są tapety na suficie. Ja sama mam takie dziwne coś na suficie, natomiast to jest gips, to nie jest tapeta, ale tapety są bardzo popularne. Były, w sumie nie, były popularne, nie wiem, 30 lat temu, 40 lat temu, no ale to zostało. Tutaj ogólnie Brytyjczycy nie przywiązują uwagi na mieszkanie. Tutaj oni żyją No też nie każdy, też nie chcę generalizować i pamiętajcie, że te wszystkie rzeczy, o których Wam mówię, to nie znaczy, że w każdym domu jest wykładzina, że w każdym domu jest sznurek, że w każdym domu są dwa krany, ale to jednak jest tutaj takie popularne. Ale oni tutaj nie przywiązują tak bardzo uwagi do domów. Tutaj bardzo dużo osób całe życie wynajmuje. I tak naprawdę nie zwracają uwagi, oni wolą sobie wjechać na wakacje parę razy w roku, kupić sobie jakąś, jeść na mieście i to jest trochę inaczej. U nas w Polsce jednak ten dom to dom i też tutaj dzielnice są bardzo podobne, domy są podobne, zachowane w jednym stylu i to mi się, słuchaj, to mi się podoba, dlatego że w Polsce czasem nie rozumiem tego przepychu. Ludzie muszą pokazać, na co ich stać, stawiają sobie kolumienki, jakieś krasnale, oczka wodne, to tamto, pierdółki. I jest po prostu pokaz mody, kto ma lepszy dom, kto ma bardziej falowany dach, czy tam nie wiem co. Natomiast tutaj tego nie ma. Oczywiście są też wille, są też ogromne domy, ale z reguły to one są też zachowane w takim jednakowym stylu i to mi się bardzo podoba. I to chyba było na tyle. Oprócz tego jeszcze, co bym mogła powiedzieć, jak patrzę na swoje mieszkanie. Rury są na zewnątrz, na przykład, nie są w ścianie, tylko na zewnątrz, ale z jednej strony to jest dziwne, a z drugiej strony jest łatwy dostęp do takiej rury, jak coś się popsuje. No i to chyba byłoby na tyle. Chyba byłoby na tyle. To są rzeczy, które mnie tutaj właśnie zdziwiły, ale to są rzeczy, do których idzie się przyzwyczaić, także to też nie jest tak, że po prostu mieszkanie z dwoma kranami to jest po prostu koszmar i nie da się tak żyć, albo mieszkanie ze sznurkiem to jest mieszkanie, w którym nie da się żyć, także idzie się przyzwyczaić, to są oczywiście różnice kulturowe. Jestem ciekawa, w jakich krajach wy mieszkacie i co wy macie dziwnego, czego na przykład nie ma w Polsce. Wyprzedzam komentarze, które mówią, po co siedzisz, jak narzekasz, bla, bla, bla. Dobrze jest. Jest fajnie. <laughs> Nie narzekam, tylko po prostu dzielę się z Wami tym, co mnie tutaj zszokowało. Także tak, jeżeli film Wam się podobał, to zapraszam oczywiście do kciuka w górę. Jeżeli mieszkacie za granicą, piszcie, jakie macie dziwne rzeczy w domu, a jak mieszkacie w Polsce, to piszcie, czy to jest rzeczywiście dziwne, czy wiedzieliście o tych rzeczach, bo mnie to bardzo zdziwiło. Także to by było na tyle. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa! Pa, pa, pa. Pa, pa.